Pokój wam, bracia, witajcie. Wtorek, dziewiąty tydzień zwykły. Słuchamy dzisiaj Ewangelii według świętego Marka. Uczeni w piśmie i starsi posłali do Jezusa kilku faryzeuszów i zwolenników Heroda, którzy mieli podchwycić go w mowie. Ci przyszli i rzekli do niego: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką, lecz drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Mamy płacić, czy nie płacić? Lecz on poznał ich obłudę i rzekł do nich: Czemu wystawiacie mnie na próbę? Przynieście mi denara, chcę zobaczyć. Przynieśli, a on ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli mu: Cezara. Wówczas Jezus rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. I byli pełni podziwu dla Niego. Oto słowo Pańskie. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie wolno płacić? Mamy płacić, czy nie płacić? To pytanie, które wtedy rozbrzmiewało, rozbrzmiewa przez wszystkie wieki. Czy wolno płacić podatek komuś, kto nas uciska, wykorzystuje, jest niesprawiedliwy? To jest pytanie, które często było zadawane w czasach, które dla młodego pokolenia są odległe, a dla nas są latami naszej, naszego dzieciństwa, młodości, niesprawiedliwych czasów komunizmu, kiedy wielu ludzi mówiło, jeżeli oni nam nie płacą tyle, ile powinni płacić, wobec tego możemy sobie coś zabrać z pracy. Nie musi, możemy ich oszukiwać, tak jak oni nas oszukują. I myślę, że to, co było wtedy, przychodzi także i dzisiaj. Dzisiaj są te same problemy, te same pytania, które zadajemy. Chrystus jakoś udziela nam odpowiedzi, która jest niewygodna dla nas. Ale musimy pamiętać jedną rzecz, że to jest słowo, które otrzymujemy, otrzymujemy my jako Kościół, bo zawsze nam grozi to, że a inni też nie płacą, a inni się bogacą, niesprawiedliwi, bo kradną, a my musimy być zawsze jak te baranki potulni.
Ale my jesteśmy wezwani przez Chrystusa. Bo pytanie jest to, które dzisiaj Chrystus stawia, czyj jest ten obraz i napis? To pytanie przychodzi, to, to pytanie przychodzi dzisiaj do nas. Chrystus stawia mi to pytanie. Czyj jest ten obraz i napis? Czyj obraz noszę ja w moim życiu? Czyj obraz noszę? Obraz Boga? Jeżeli noszę obraz Boga, jeżeli otrzymałem tę pieczęć Ducha Świętego, jeżeli otrzymałem tę pieczęć nowego życia, życia Chrystusa, to jestem wezwany, jestem powołany, jestem wybrany do tego, żeby oddawać Bogu to, co należy do Boga i drugiemu to, co należy do drugiego. W jaki sposób oddawać? Kochać Boga całym sercem, całą duszą, ze wszystkich sił, a bliźniego jak siebie samego. Jestem zaproszony do tego, żeby dawać swoje życie. Bo Chrystus przyszedł, jak mówi list święty Paweł w liście do Koryntian, w drugim liście do Koryntian, że Chrystus umarł po to, aby ci, co żyją, nie żyli już więcej dla siebie, ale żyli dla Chrystusa. Że możemy żyć już w innym wymiarze, nie możemy, nie musimy patrzeć się, co się ze mną stanie, czy, czy mam życie, czy nie mam życia, że mnie obrabują z pieniędzy, obrabują z dobrego imienia, nie wiadomo z czego. Jestem, żyję w innym wymiarze, bo Chrystus wkroczył w moje życie i uzdolnił mnie do tego, żeby żyć inaczej niż żyje cały świat, żeby mówić, że więcej radości jest w dawaniu, ani, aniżeli w braniu. I to jest ta, ta, ta jedna rzecz. Jest jeszcze druga rzecz, bo mówimy o, o podatkach państwowych, ale ja myślę, że jest wiele takich podatków, które są w naszych relacjach międzyosobowych, w, ma- w małżeństwie, z, z dziećmi, kiedy jesteśmy zaproszeni do tego, żeby płacić ten podatek od bycia mamą, bycia tatą, bycia bratem. Ile razy za, przychodzi to pytanie, dlaczego ja jestem najstarsza i muszę opiekować się mo- moim rodzeństwem? Dlaczego ja muszę wiązać buciki? Dlaczego ja muszę, muszę rano wstawać, mąż śpi, a ja robię śniadanie? Jakby płacimy, płacimy te podatki i myślimy sobie, to jest niesprawiedliwe. Dlaczego ja mam płacić? Dlaczego mam to robić? Dlaczego mam dawać ja komuś, kto, kto nie spełnia swojego, swojego zadania względem mnie? Dlaczego ja mam kochać? Dlaczego mam dawać samego siebie, dawać swoje ciało, jak ten drugi wykorzystuje i, i nie daje nic w zamian?
Pff, nie. Myśli tylko o sobie. Mam płacić ten, ten podatek, ten niesprawiedliwy podatek? Znowu to pytanie jest, ale czyj obraz noszę? Jakie imię jest napisane na mnie? Jestem chrześcijaninem, prawda? Jestem chrześcijaninem. Dlatego i, i jaki obraz noszę? No, zostały, pamiętacie, jak jest liturgia chrztu, to zaczyna się od tego, ja znaczę ciebie znakiem krzyża, potem naznaczą cię twoi rodzice i chrzestni. My czasami też, ja bardzo lubię, jak, jak to, to dziecko rodzice niosą do wszystkich braci we wspólnocie, żeby zaznaczyć, że, że my jako Kościół przyjmujemy to dziecko i znaczymy znakiem krzyża, które to dziecko ma odkryć, że to, co jest niesprawiedliwe, staje się krzyżem chwalebnym, że te momenty y, trudne, kiedy jesteśmy zaproszeni do tego, żeby wchodzić, dawać swoje życie, są momentami, kiedy, kiedy to życie naprawdę przychodzi do nas, kiedy się otwiera. Nie jesteśmy niewolnikami tego życia dla siebie samego. Nie żyjemy w piekle, żyjemy w niebie, a w niebie jest Bóg, żyje się miłością, tą miłością, która się udziela. Dlatego może dzisiaj <laughs> przychodzi, do mnie na pewno przychodzi, to słowo z, z Apokalipsy, z trzeciego rozdziału, kiedy mówi Chrystus: znam twoje czyny, masz imię, które mówi, że żyjesz, a jesteś umarły. Stań się czujnym, umocnij resztę. Pamiętaj więc, jak wziąłeś i usłyszałeś, i nawróć się. Inaczej mówi, pamiętaj, skąd spadłeś. Bo my wiemy, że nasze miejsce jest tam, gdzie jest nasz Pan. Nasze miejsce jest na krzyżu. Na krzyżu Chrystus zapłacił podatek swojego życia. Kochał Boga całym sercem, całą duszą, ze wszystkich sił, a bliźniego jak siebie samego. Wiemy, że tam jest nasze miejsce. Zostaliśmy naznaczeni tym krzyżem. To imię zostało wypisane w naszym życiu. Ta pieczęć została odciśnięta w nas. Dlatego dzisiaj możemy prosić o to, żeby Pan Bóg nas na nowo umieścił tam, gdzie powinniśmy być, żeby zwrócił nam ducha mocnego, niezwyciężonego, abyśmy mogli płacić podatek naszego życia naszym bliskim. Oby to słowo się dzisiaj zrealizowało w nas, bracia. Pokój wam, dobrego dnia.